Od kiedy Józefów uzyskał prawa miejskie w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku, osiedlali się tutaj Żydzi. Zajmowali się rzemiosłem, kupiectwem i wyszynkiem, ale też obróbką wydobywanego nieopodal kamienia. Mieli hebrajską drukarnię, synagogę. Dzieci bawiły się i uczyły razem z polskimi dziećmi.
Ja jestem jednym wśród was. Mieszkałem tutaj. Chodziłem do szkoły. Przez dwieście lat w Józefowie Żydzi i Polacy mieszkali razem. Ich dzieci chodziły razem do jednej szkoły. Mój ojciec, Jan Byra, chodził do jednej klasy z Hanoch Ceber.
Józefów był typowym sztetlem, zamieszkałym w większości przez ludność żydowską. Miasteczko miało wokół rynku specyficzną zabudowę podcieniową. To tam odbywał się handel. Dziadek Josiego Awni urodził się w Józefowie.
The life of the community was concentrated around the synagogue and the main square town here next to us.
Życie koncentrowało się wokół synagogi i głównego placu w miasteczku. Żydowska część była tam. Był rynek, plac po lewej stronie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku było tu trzy tysiące Żydów.
Jewish quarter was around here. Activity was around the ring, the square on the left hand side.
Żyli w mieście, stanowili siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców.
Zdajemy sobie sprawę, że oni zostawili wszystko, co mieli w Józefowie. Zostawili swoje działki, zostawili swoje budynki, zostawili cały swój majątek i mamy obowiązek, żeby tą pamięć o nich przekazywać z pokolenia na pokolenia.
Żydowskie dzieje Józefowa zostały przekreślone w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
W ciągu trzech zaledwie lat wszystko się zmieniło.
thirty-three years ago, everything has changed.
Akcja Reinhardt była wyrokiem śmierci. W Józefowie utworzone zostało getto, w którym stłoczono setki Żydów deportowanych tutaj z innych miast, głównie z Wielkopolski. Zdolnych do pracy młodych mężczyzn Niemcy wywieźli do obozów pracy, a pozostałe półtora tysiąca osób, głównie kobiety, dzieci i starców, Niemcy rozstrzelali w masowej egzekucji na Winiarczykowej Górze trzynastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Zbrodni dokonał sto pierwszy Batalion Policji z Hamburga.
W zagładzie z rąk niemieckich nazistów straciły życie całe rodziny. Aks siedem osób, Brestman czternaście, Drylewicz pięć, Luchwet pięć, Majmon cztery, Schleier pięćdziesiąt, Unterbuch dwadzieścia jeden, Zylberstein piętnaście i wielu, wielu innych. Razem dziewięćset trzynaście ofiar z Józefowa, dorosłych, dzieci i starców.
Wśród ofiar jest rodzina Dowid Jalowicki-Kotowski ze Skulska.
My father and his brothers and sisters made themselves fake certificates and escaped from Józefów from before the Great Massacre.
Mój ojciec, jego brat i siostry uciekli z Józefowa, zanim zaczęła się masakra. Moja babcia, Kotowski-Gitl, została tu zamordowana. Jest pochowana w lesie. Mój dziadek, choć uniknął śmierci w tym miejscu, to dla niego masakra się nie skończyła.
Each one went somewhere else.
Został przetransportowany na Majdanek i trafił do komory gazowej.
My grandmother
Pozostałych przy życiu józefowskich Żydów wysłano transportem do obozu zagłady w Bełżcu. W dwa tysiące szesnastym roku w miejscu masowego mordu w pobliskim lesie odsłonięto pomnik. Upamiętnienie to inicjatywa policjantów z niemieckiego Hamburga i samorządu Józefowa. O żydowskich mieszkańcach Józefowa przypomniała uroczystość trzynastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Odsłonięto pomnik Macewa Pamięci autorstwa Jerzego Kaliny. W kamiennej ramie jest umieszczony szklany panel w kształcie żydowskiej macewy z inskrypcją przypominającą o wszystkich ofiarach getta w Józefowie.
To pierwsza z wielu macew pamięci, które Muzeum Getta Warszawskiego we współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej będzie wznosić w dawnych sztetlach, żydowskich miasteczkach, po których pozostało jedynie wspomnienie.
My family members are standing here with me today to remember and not to forget.
Moja rodzina, która stoi tu razem ze mną, pamięta i nigdy nie zapomni.
I'm Yossi, the son of Chava, with me.
osiemdziesiąt lat pamięci, od której nie sposób się uwolnić.
Upamiętnienie to wspólne przedsięwzięcie Muzeum Getta Warszawskiego i samorządu Józefowa. Na ścianie synagogi odsłonięto też tablicę ufundowaną przez Stowarzyszenie Wychowanków Liceum Ogólnokształcącego w Józefowie, która zawiera sto dziewięćdziesiąt cztery nazwiska żydowskich rodzin z tego miasta.
Pamiętamy o nich. Chcemy tworzyć mosty porozumienia między Polakami i Żydami, by nie zapomnieć o przeszłości i budować przyszłość.